Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę Was zaprosić na kolejne po prostu rewelacyjne ciasto, takie w bardzo jesiennym klimacie. Jest to ciasto orzechowe z kremem, masłem orzechowym oraz prażonymi orzeszkami. Ciasto wychodzi po prostu rewelacyjne. Jest nie nadmiernie wysokie, ale łączy ono w sobie tak wspaniałe smaki, że całość smakuje po prostu obłędnie. Ciasto składa się z mięciutkiego orzechowego biszkoptu, który jest przełożony kremem. Góra ciasta posmarowana jest masłem orzechowym i całość jest posypana prażonymi orzechami włoskimi, które są tak jakby przyklejone na tym maśle orzechowym do naszego ciasta. Ciasto ma i coś chrupiącego, i coś kremowego, jest naprawdę rewelacyjne, bardzo gorąco Wam polecam i zapraszam Was po przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do jego przygotowania, proporcje są na blaszkę dwadzieścia pięć na trzydzieści pięć centymetrów. Na początek żółtka oddzielamy od białek, białka ubijamy sobie na sztywną pianę, następnie wciąż miksując stopniowo dodajemy cukier. Chwilę miksujemy, aż on nam się troszkę rozpuści, połączy. Zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Wszystko chwilę miksujemy do połączenia i następnie przesiewamy suche składniki, czyli mąkę, proszek do pieczenia. Ja jeszcze dodatkowo dodałam łyżeczkę kakao dla lepszego koloru. Nieuwzględnione to jest w składnikach, ale można dołożyć, ładniejszy kolor wtedy ma biszkopt. Dodajemy również dosyć grubo posiekane, yy, orzechy włoskie i wszystko delikatnie mieszamy do połączenia, żeby nam powstało ładne, puszyste ciasto. Ciasto przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i całość wstawiamy do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Grzanie góra-dół bez termoobiegu, pieczymy jakieś dwadzieścia pięć minut do suchego patyczka. Upieczony biszkopt sobie odcinamy od blaszki, studzimy go i kroimy na dwa dosyć cienkie spody. Teraz zrobimy krem, do garnka dajemy mleko, cukier oraz budynię, wszystko mieszamy, stawiamy na ogniu, mieszając, gotujemy, aż nam powstanie gęsty budyń. Całość studzimy sobie do temperatury pokojowej. Następnie masło, również w temperaturze pokojowej. Chwilę ucieramy, żeby nam się tak ładnie napowietrzyło i zmieniło w masę. I dodajemy do tego masła stopniowo y, ostudzony budyń. To jest po prostu najzwyklejszy, klasyczny krem budyniowy, więc tutaj żadnej filozofii nie ma. Y, jest przepyszny, delikatny. Wszystko dokładnie miksujemy sobie do połączenia, aż powstanie nam gładki krem.
Tak wygląda gotowy krem. Przekładamy sobie krem na pierwszy spód orzechowego biszkoptu. Ja nie nasączałam niczym naszego biszkoptu, dlatego że on ładnie naciągnie wilgoć z, yy, z kremu. Następnie przykrywamy drugim spodem i smarujemy nasze ciasto masłem orzechowym. Jeżeli masło orzechowe macie takie dosyć gęste, to trzeba je po prostu zmiksować mikserem, ono wtedy ładnie się napowietrzy i będzie dobrze się smarowało. Następnie przygotujemy ostatnią rzecz, czyli orzechy prażone, miód, masło oraz cukier puder dajemy sobie na patelnię i rozpuszczamy to na niewielkim ogniu. Jak już nam się to wszystko połączy, dodajemy orzechy takie dosyć grubo posiekane i prażymy to na złoty kolor, żeby po prostu one zmieniły kolor, żeby się zrobiły ładne, złociste i pilnujemy, żeby nam się to nie przypaliło, bo wtedy orzechy będą gorzkie. Studzimy i wtedy nasze orzechy zrobią się twarde, więc następnie jak ostudzone już będą, rozdrabniamy je na przykład nożem czy wałkiem, tak żeby były sypkie i posypujemy nasze ciasto, dociskamy lekko ręką, żeby się przykleiły do masła orzechowego. Ciasto wstawiamy sobie do lodówki, najlepiej na całą noc i gotowe. Ciasto nie jest trudne do zrobienia, jest ekstremalnie orzechowe, czyli jeżeli lubicie orzechowe wypieki, na pewno Wam posmakuje. Jest to ciasto w takim już jesiennym klimacie, nie wychodzi bardzo wysokie, ale naprawdę składa się z kilku fajnych warstw, które idealnie ze sobą współgrają. Mamy chrupiące orzeszki, lekko słone masło orzechowe, kremowy krem, delikatny biszkopt. Wszystko naprawdę jest poezją tutaj smaków. Bardzo to ciasto może niepozornie wygląda, ale smakuje rewelacyjnie. Bardzo Was zachęcam, żebyście sobie skosztowali tego ciasta, bo jest naprawdę przepyszne. Zdecydowanie jedno z moich ulubionych takich orzechowych wypieków. Ja osobiście lubię masło orzechowe, więc tutaj bardzo te smaki są odpowiednie. Także jeżeli też lubicie takie smaki, bardzo gorąco Wam to ciasto polecam i życzę po prostu smacznego i udanych wypieków.